Festyn został zorganizowany przez oddział PTTK działający przy Hucie Miedzi w Legnicy, ale otwarty był dla wszystkich.
To była do tej pory taka impreza zamknięta, tylko dla członków klubu żeglarskiego Posejdon, ale postanowiliśmy wyjść trochę do ludzi tutaj, żeby się zareklamować, żeby zachęcić też ludzi z gminy Kunice do aktywnego wypoczynku pod żaglami, pokazać, że jest to można miło po godzinach spędzić czas.
Otwarcie sezonu żeglarskiego zazwyczaj odbywa się na przełomie marca i kwietnia. W tym roku został on nieco przesunięty.
W tym roku trochę opóźniliśmy, no, ze względu na układ świąt, ale też uznaliśmy, że chcemy to zrobić bardziej uroczyście, że ma to być święto też rodzin, prawda, rodzin, które przyjadą nie tylko z Legnicy, ale i spoza.
Komandor klubu żeglarskiego Posejdon podkreśla, że mimo tego, że ośrodek jest własnością PTTK, otwarty jest dla każdego.
Dlatego chcemy jasno wpuścić sygnał do wszystkich, do otoczenia, że każdy może tutaj przyjść i świetnie się z nami bawić.
Bandera została podniesiona, sezon został uroczyście otwarty, a pogoda dopisała, można było więc korzystać ze wszystkich uroków jeziora.